Policja cofa i powoduje kolizję. Co, nie widziałeś pan, że jadę na sygnale, czyli nowy filmik ze Stophama, który prosiliście mnie, żebym przeanalizował w ramach B R I. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam na Bagieta rozkłada interwencje.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Mamy nowy film do rozłożenia w ramach mojej serii B R I, czyli Bagieta rozkłada interwencje i jak czytamy na Stop Ham, oczywiście filmik stamtąd pochodzi, tutaj full credits to Stop Ham. Interwencja z szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na Alei Jana Pawła drugiego, dziewiętnasta po koncercie Nocne Granie. Jeden z funkcjonariuszy wjechał w moje auto i totalnie zignorował podstawowe zasady kierowania pojazdem, nie upewniając się o możliwości wykonania manewru cofania, powodując stłuczkę po zdarzeniu. Pierwsze słowa, które powiedział, to: co nie widziałeś pan, że na światłach jadę? Brak upewnienia się, czy wszystko ok, brak jakiegokolwiek samokrytyki. Pany jadą zjeżdżać z drogi, szczyt żenady. Ja wiem, że tam często pracują niewybitne jednostki, bo na takie przeważnie trafiam. Interpunkcja straszna. <laughs> Ale w końcu udało mi się to uwiecznić na kamerze. Wszystko jest nagrane i nagranie załączam. Magiczne światła,
Magiczna flet.
które dają pierwszeństwo. Jak ktoś stoi, to można w niego wjeżdżać, bo nie widziałeś pan, że światła mam. Pani policjant siedząca w aucie, które mnie uderzyło, była przekonana, że jestem z Ukrainy, bo prowadziłem taksi oklejone w Bolta i zapytano chamsko, dlaczego wszystko się tak panu nie podoba w naszym kraju. Prawie wybuchłem ze śmiechu, takie wybitne spostrzeżenia powinno się trzymać dla siebie. Mocno się zdziwiła jej koleżanka i powiedziała, że jestem z Polski, a do tego urodziłem się w Krakowie. Poziom zachowali policjanci, którzy przyjechali dodatkowo ocenić sytuację po jakimś czasie. W celu bezstronnej oceny sytuacji przeprowadzili interwencję profesjonalnie i z zachowaniem wszelkich zasad moralnych oraz po prostu po ludzku. Ja wiem, że na patrolówce często nie pracują wybitne jednostki, bo miałem nieraz wątpliwą przyjemność interakcji z nimi, ale to w końcu połowicznie nagrało i jest to przesadą i nie prezentuje to formacji policji w dobrym świetle. Oczywiście jestem pewien, że funkcjonariusz został bardzo surowo pouczony. No nie, dostał na pewno bona. Szkoda, że inni kierowcy nieraz żałując swoich dokonań i wyrażając skruchę nie są traktowani również tak pobłażliwie, ale wszystko chyba dobrze wiemy, jak to działa. Jako kierowca zawodowy przejeżdżając do drugiej w nocy na końcówce, dobra, już jakieś tutaj wżalanie się i wy-, i uwewnętrznianie się. No to tak, po pierwsze to nie uważam, żeby w drogówce pracowały bardziej wybitne jednostki jak w patrolówce. Jeżeli już ktoś tutaj jakąś krytykę podejmuje, że policjanci są niekompetentni, to są niekompetentni wszędzie, z czym też się nie zgadzam do końca, ale jeżeli chodzi o to, czy pan policjant dostał bona, czy nie dostał bona, jestem prawie przekonany, że dostał bona, bo tutaj często jest chłodna kalkulacja, jak dostaniesz bona, to przełożony często odstępuje od karania cię dyscyplinarnie, czyli zabrania ci jakichś nagród. Tak, moi drodzy, uwaga, policjanci są karani zawsze dwukrotnie dyscyplinarnie i karnie w tym momencie za wykroczenie, więc tutaj pan po prostu sobie, no, pierdoli głupotki, taka prawda. Wiem, że jest sfrustrowany, ale to, co gada, jest zwykłą głupotą. No ale jakieś takie przytyki, że pan jest z Ukrainy czy coś, faktycznie są nie na miejscu. Dobra, zobaczmy sobie, jak to wszystko wyglądało.
Pan sobie jedzie, siups, siups. Tutaj widać, że jest faktycznie jakieś zabezpieczenie imprezy masowej, bo wracają ludzie, są oddzieleni barierkami od jezdni, no i tam sobie stoi pojazd, który stoi na samych błyskach. I jeżeli by stał na samych błyskach z włączonymi właśnie światłami uprzywilejowania plus włączonymi światłami mijania albo światłami drogowymi, to on dalej jest pojazdem uprzywilejowanym, więc całe to pierdolenie w komentarzach, które jest i w ogóle ludzie, którzy sobie gadają jakieś rzeczy, że o, pojazd uprzywilejowany to jest tylko kiedy ma włączone też dźwięki. No nie, musi mieć włączone dźwięki, jak jest w ruchu. Jeżeli stoi i ma światła plus światła mijania albo światła drogowe, to wtedy dalej jest pojazdem uprzywilejowanym, więc w tym momencie, do tego momentu wszystko jest sztywniutko. No i teraz policjanci zaczęli cofać, chłop na nich trąbi i policjanci często tak robią, bo ludzie się potem skarżą, że przejeżdżając chwilę i na przykład stojąc w takiej bliskiej odległości, to jest głośno i że w ogóle po co włączają te dźwięki sygnały uprzywilejowania i potem właśnie <laughs> dzieje się coś takiego, że ludzie się skarżą i wszystko jest dobrze, dopóki policja tego nie robi, a jak policja coś takiego zrobi i zrobi kolizję, ja nie mówię, że to jest nie, że niesłusznie dostali mandat i tak dalej. Oczywiście, że tak, trzeba się upewnić i pomimo bycia pojazdem uprzywilejowanym trzeba zachować szczególną ostrożność. Można się nie stosować do zasad i przepisów ruchu drogowego, ale trzeba zachować szczególną ostrożność. No ale kij ma dwa końce zawsze, tak? No i się autka pocałowały. Oglądanie samochodu.
Słuchamy cię tam.
Cześć.
Na sygnale?
E, cześć szefie, uderzył we mnie policjant właśnie w nowe auto.
Aha.
A jeszcze do mnie powiedział, że to moja wina, bo jechałem na sygnale, to już się nagrało.
Nie, nie powiedział, że to pana wina, to jest co innego. Pan policjant tak nie powiedział. Pan powiedział, że czy go nie widział, że jechał na sygnale. Choć nie ma to za bardzo znaczenia w tym momencie, bo nawet jeżeli cofał na sygnale, no to nie ma włączonych w tym momencie sygnałów dźwiękowych uprzywilejowania, więc nie był pojazdem uprzywilejowanym, więc absolutnie jego wina.
No to...
Choć powiem wam, że nawet jakby miał włączone te sygnały uprzywilejowania, to i tak by była jego wina, no bo nie zachował tej szczególnej ostrożności, tak się niestety to traktuje.
Bardzo uderzone auto.
Bardzo, no uderzył, bo cofał mocno. I...
Także nie może jeździć.
E, chyba, chyba nie, nie wiem, zaraz zobaczę, wiesz, jestem bardzo...
Coś jeszcze ciekawego?
No, mnie nie ma w Krakowie ani...
Dobra.
Już To czekamy.
Dobra, okej.
No nic tak przyjedzie
No a co policjant powiedział, to czekamy. No ja rozumiem, że był, nie był jakiś chamski dla niego akurat tutaj.
ten oficer, nie?
No kurwa, ale jestem z- zdygany, no. Nie, bo wiesz co gość zrobił? Wbił sobie wsteczny i zaczął jechać. Jeszcze za niego trąbiłem i mi wjechał w przód auta.
No ale to masz nagrane na kamerce, tak?
No mam nagrane, boję się, że mi zabiorą. Schować ją szybko.
Mm, no nie powinni ci zabrać.
Dobra. Nie ma tu już nic ciekawego. No ale tak, no cóż, no wina policjantów, tutaj się z tego nie wybronią. Mówię, nawet jeżeli by mieli włączone te pełne sygnały uprzywilejowania, mieliby włączone dźwięki i błyski, to i tak by się z tego nie wybronili.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Słuchajcie, ja miałem taką sytuację, że jechałem, jak byłem na O P P, to jechaliśmy całym wózkiem, całą naszą drużyną do tego, że biją się kibice, więc tam było zagrożenie życia i zdrowia, ubieraliśmy się w zestawy przeciwuderzeniowe, no i niestety, no jechaliśmy do zagrożenia zdrowia i życia, ale wymusiliśmy, będąc na pełnych sygnałach uprzywilejowania, pierwszeństwo na skrzyżowaniu, gdzie mieliśmy, to było na Szopienicach, gdzie mieliśmy czerwone, a chłop jechał ze strony Janowa na zielonym takim Fiatem Stilo. Ja w ogóle chyba w sześćdziesiąt mieliśmy na blacie, jeszcze ciężki sprinter, wiadomo, siedmiu policjantów w środku. Jak w niego wydzwoniliśmy, to ja mówię, nie, no jest po chłopie w ogóle, tu już nie ma, nie ma nawet iść tam co sprawdzać, ale okazało się, że mu się nic nie stało i bardzo dobrze, bo kolega by się mógł pożegnać z pracą w policji, no bo to wypadek, więc, więc przestępstwo. Więc nawet w takich sytuacjach ewentualnie czasami zrobią współwinę dla tamtego kierowcy, ale jeżeli łamiesz jakiś przepis, możesz to zrobić według prawa o ruchu drogowym, no bo jesteś pojazdem uprzywilejowanym, ale w sytuacji, bo jest tam właśnie ten magiczny zapis o zachowaniu szczególnej ostrożności, o upewnieniu się, czy jest bezpiecznie i tak dalej, i tak dalej.
By nic nie dało.
Więc tutaj no niestety, ale myślę, że nawet jeżeli by mieli włączone te sygnały uprzywilejowania, to nie uratowałoby to ich od mandatu. I podkreślam jeszcze raz, nie uważam, żeby ci policjanci dostali pouczenie. Pewnie dostali mandat. Ja nie znam takiej praktyki, żeby się nie dawało mandatów policjantom przy kolizji. Zdarzyło mi się to raz w życiu, jak był protest policjantów, bo to jest niby tak, że a no możesz pouczyć, ale z drugiej strony było niebezpieczeństwo, a w ogóle to co to jest za pouczanie przy kolizji, wiecie, potem się przełożeni przypierdalałem, no i policjanci robią takie rzeczy. Dobra, to by było na tyle, dzięki wam, że dzisiaj ze mną byliście, ja zapraszam na mojego Twitcha, zapraszam na mojego Patronite'a, gdzie możecie wesprzeć mój kanał, link będziecie mieli oczywiście w opisie filmu, na moją grupę na Facebooku. Trzymajcie się i hejo.